Baczność! Poczet sztandarowy wprowadzić sztandar szkoły. Do hymnu.
Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szarną odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi polskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi polskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Przejdzie Wisłę, przejdzie Wartę, będzie Polakami. Dał nam przykład Bonaparte, jak zwyciężać mamy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi polskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi polskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Jan Czarniecki do Poznania poszedł z nim za morze, dla ojczyzny ratowania rzucił się przez morze. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi polskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi polskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Już nam ojciec do swej Basi mówi za opłatami. Słuchaj jeno, oto nasi biją rwania wami. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi polskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi polskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.
Po hymnie. Poczet sztandarowy wyprowadzić.
Sztandar szkoły. Spocznij. Witamy wszystkich na uroczystym apelu z okazji Święta Narodowego trzeciego maja. Prosimy o chwilę zadumy i uwagi. Postaramy się przybliżyć Wam te wydarzenie.
W całej polskiej ziemi, nie tylko w Warszawie, wszyscy obchodzimy święto narodowe. Dzień dziś wesoły, święto polskiej wiosny. Słychać z każdej szkoły młodzieży śpiew radosny.
Polska młodzieży, powitajcie znów maj trzeci, co z minionych lat oddali, na powracającej fali idzie ku nam znów radosny dzień pamiętny polskiej wiosny. Dniu pamiętny, o dniu sławny, choć przeszłości już tak dawnej, wielkopomny maju trzeci, wita cię polska młodzież.
Wielu zbrojnych tędy przeszło, sporo się przelało łez. Lecz wracali tu z orkiestrą, bo zwycięstwo jedno jest. Więc szumiały dla nich wierzby i zakwitał biały bez. Kiedy szli do niepodległej spoza gór i rzek. Niepodległa, niepokorna zawsze była, będzie jest. Uskrzydlona bielą orła bije rytmem naszych serc. Niepodległa, niepokorna już nie zniknie nigdy z was. Bo jest nasza, bo jest wolna, bo ma imię Polska. Polska ma. Jeszcze kurz nie opadł z drogi, jeszcze się czerwieni mak, a już pisał czas historię, tyle nowych dni i dat, wszystkie znane i wciąż Młody są przecież nas i tej nuty chopinowskiej, która w serca gra. Niepodległa, niepokona, zawsze była, będzie, jest. Uskrzydlona bielą orła bije rytmem naszych serc. Niepodległa, niepokona, już nie zniknie nigdy smak, bo jest nasza, bo jest wolna, bo na imię Polska, Polska ma.
Potrzeba nam wolności, jak trzeba przyrody, apostolstwa obłoków i ptaków nad krajem, jak rzek płynących prawnym przeznaczeniem wody i gór, co rosną w ziemi skalnym obyczajem, jak ruchu świtów, nocy i gwiazd wśród ciemności, jak ruchu trwania, ruchu zmian, systemu w systemie, jak Bogu co boskiego nam trzeba wolności oddanej człowiekowi, by zaludniał ziemię.
Gdy pytasz mnie, czym ojczyzna jest, odpowiem, czyś chociaż raz chodził po rynku w Krakowie, czyś widział Wawel, komnaty, krużganki, miejsca, gdzie przeszłość dodaje ci sił. Z tej historii wielkiej, dumnej, z władzy mocnej i rozumnej czerpiesz dzisiaj wiarę w kraju dobry los. Króla dzwon, co kraj przenika, mowa skargi, wzrok Stańczyka, przeżyć by bogactwo, to ojczyzna twa, to ojczyzna twa. Jest jeszcze coś, co ten kraj różni od innych, w uszach ci brzmi od najmłodszych lat dziecinnych, wypełnia place, ulice i domy. Znajomy zgiełk, twoja mowa co śni, pięknym wierszem Mickiewicza, powieściami Sienkiewicza, z tej mowy jak ze źródła Czerpie siłę swą. Mądre bajki Krasickiego, poematy Słowackiego, przeżyć twych bogactwo, to ojczyzna twa, to ojczyzna twa. I dzisiaj ty żyjesz w kraju tak bogatym historią swą. Mową, sztuką te trzy kwiaty trzymasz w swych rękach jak skredę pokoleń. Muszą wciąż kwitnąć, by kraj dalej trwał. Bez historii, mowy, sztuki, bez mądrości tej z nauki, naród się zamieni w bezimienny kraj. Dziś ojczyzna jest w potrzebie, czeka ciebie, wierzy w ciebie. Tysiąc lat historii patrzy w serce twe. Masz obronić co najlepsze, by służyło Polsce jeszcze. Liczy na twą pomoc. Dziś ojczyzna twa, dziś ojczyzna twa.
Popatrz, co się dzieje. To chyba jakieś święto.
Nie przeszkadzaj, pewnie, że święto. Przecież będziemy mieli kilka dni wolnego. Tylko musiał być jakiś powód. Ciekawe jaki.
Nie pamiętam. Pan na historii coś mówił, ale kto by zliczył te wszystkie wojny, rozejmy, rozbiory? Może ktoś nam powie, o co chodzi.
Słuchajcie uważnie. Trzeciego maja tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego pierwszego roku Sejm Wielki uchwalił konstytucję. Było to bardzo ważne wydarzenie. Aby zrozumieć znaczenie tego wydarzenia, trzeba się cofnąć do roku tysiąc siedemset siedemdziesiątego drugiego. Był to tragiczny czas w naszych dziejach. Czas sojuszu Rosji, Austrii i Prus, który zaowocował pierwszym rozbiorem. Polska straciła znaczną część swojego terytorium.
Posłuchajcie. Przed laty, dawno, dawno młodzieży, też był taki dzień jasny, taki cudny dzień trzeci. W wielkiej sali sejmowej przed narodem król stawa. Odczytano po raz pierwszy konstytucję, jej prawa.
Uchwalono, że w Polsce już nie będzie niedoli. Każde chłopskie cierpienie także szlachtę zaboli. Wszyscy będą już równi, wszyscy będą już braćmi. Zgody, szczęścia w ojczyźnie nic już nigdy nie zaćmi.
Już wiem, potem przyszedł drugi i trzeci rozbiór, a z nim całkowita utrata niepodległości. Polska zniknęła z mapy Europy.
Powiedzcie trochę więcej o uchwaleniu Konstytucji.
Pod koniec osiemnastego wieku dla ratowania ginącej ojczyzny zebrał się w Warszawie Sejm Wielki. W dniu trzeciego maja tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego pierwszego roku uchwalono ustawę rządową zwaną potocznie Konstytucją trzeciego maja. Była to druga po Konstytucji Stanów Zjednoczonych nowoczesna ustawa zasadnicza, która regulowała podstawy ustroju Polski. Znosiła liberum veto i wolną elekcję, wprowadzała dziedziczność tronu. Uznawała konieczność utrzymywania stutysięcznej armii. Miała stać się podstawą do budowy nowoczesnego i silnego państwa polskiego.
Czy naród polski ucieszył się z uchwalenia konstytucji?
Konstytucja trzeciego maja została entuzjastycznie przyjęta przez większość Polaków. Mieszkańcy Warszawy przez cały dzień wznosili okrzyki: Wiwat król! Wiwat naród! Wiwat konstytucja! Świętowano nie tylko w Warszawie.
Było ciemno, więc niewiele też widziałam i pamiętam też niewiele. Było ciemno, wiem, że z pochyloną głową stałam, tak jak stoi się w kościele. A więc stałam, nie widziałam, było ciemno, lecz słyszałam wciąż ten głos, ten głos, ten głos, ten głos. Podejdź bliżej, więc podeszłam jak skruszony obywatel do przedstawiciela władzy. Podejdź bliżej, już wiedziałam, że ucieczka błyskawiczna tu niczemu nie zaradzi. Więc podeszłam, posłuchałam, było ciemno, lecz słyszałam wciąż ten głos, ten głos, ten głos, ten głos. To nie wróg był, bo głos cichy i subtelny, ale polski nieskazitelny. To nie wróg był, ten by zaraz mnie zapytał, czy mój światopogląd celny. Więc to nie był wróg na pewno, bo nad głową tuż nade mną usłyszałam ten głos, ten głos, ten głos, ten głos. Ty to masz szczęście, że w tym momencie żyć ci przyszło w kraju nad Wisłą. Ty to masz szczęście, twój kraj szczęśliwy, piękny, prawdziwy. Ludzie uczynni, w sercach niewinni, twój kraj szczęśliwy. Było ciemno, więc nie mogłam stwierdzić, komu pomyliły się stulecia. Było ciemno, może to Mickiewicz jaki, bo tak sprawnie romantycznie wykrzesał. Trochę niezorientowany, bo w tym kraju tak kochanym dawno nie był już widziany. Może Norwid, bo coś plótł, że łza gdzie znad planetę spada i gromy przecieka. Ale skąd by, skąd by wiedział, że na jego słowa ktoś jeszcze może czekać? Teraz w modzie nie Norwidy, filozofio krywidy, więc czyj ten głos, ten głos, ten głos, ten głos? Było ciemno, sama nie wiem, jak do domu wprost doszłam i do siebie. Było ciemno, a ja czułam się w niebie i dlaczego?
Nie wiem, nie wiem. Z pochyloną głową stałam, wierzcie, ja nie zwariowałam, lecz jak dziecko powtarzałam na głos, na głos, na głos. Ja to mam szczęście, że w tym momencie żyć mi przyszło w kraju nad Wisłą. Ja to mam szczęście, mój kraj szczęśliwy, piękny, prawdziwy. Ludzie uczynni, w sercach niewinni, mój kraj szczęśliwy. Ty to masz szczęście, że w tym momencie żyć ci przyszło w kraju nad Wisłą. Ty to masz szczęście, twój kraj szczęśliwy, piękny, prawdziwy. Ludzie uczynni, w sercach niewinni, twój kraj szczęśliwy. Ty to masz szczęście, że w tym momencie żyć ci przyszło w kraju nad Wisłą. Ty to masz szczęście.
Czy to można zrozumieć? Czy w to można uwierzyć? Że kiedyś dzieciom broniono polskich pacierzy? Że się po polsku czytać uczono po kryjomu i że tylko w domu i bardzo ostrożnie o historii polskiej mówić było można.
Z głębi dziejów, z krain mrocznych, puszcz odwiecznych pól i stepów, nasz rodowód, nasz początek, hen od Piasta, Kraka, Lecha. Długi łańcuch ludzkich istnień, połączonych myślą prostą, żeby Polska, żeby Polska, żeby Polska była Polską.
Zrzucał uczeń portret cara, ksiądz ściegienny wznosił modły. Opatrywał wóz Drzymała, dumne wiersze pisał Norwid. I kto szablę mógł utrzymać, ten formował legion, wojsko, żeby Polska, żeby Polska, żeby Polska była Polską. Matki, żony w mrocznych izbach wyszywały na sztandarach hasło honor i ojczyzna i ruszała w pole wiara. I ruszała wiara w pole od Chicago do Tobolska, żeby Polska, żeby Polska, żeby Polska była Polską.
Jest takie miejsce u zbiegu dróg, gdzie się spotyka z zachodem wschód. Nasz pępek świata, nasz biedny raj. Jest takie miejsce, taki kraj. Nad pastwiskami ciągnący dym, wierzby jak mary w welonach mgły. Tu krzyż przydrożny, tam święty gaj. Jest takie miejsce, taki kraj. Nad pastwiskami ciągnący dym, wierzby jak mary w welonach mgły. Tu krzyż przydrożny, tam święty gaj. Jest takie miejsce, taki kraj. Nadziei uczą ci, co na stos potrafią rzucić swój życia los. Za ojców groby, za trzeci maj. Jest takie miejsce, taki kraj. Taki kraj.
W czasie drugiej wojny światowej święto trzeciego maja było obchodzone przez oddziały partyzanckie. W tym dniu urządzano uroczyste składanie przysięgi i nadawano odznaczenia. Prasa podziemna drukowała artykuły poświęcone uchwaleniu Konstytucji Majowej. W Polsce Ludowej nie obchodzono święta trzeciego maja. Dopiero Sejm trzeciej Rzeczypospolitej przywrócił Polakom to narodowe święto. W tym dniu wszyscy Polacy godnie świętują rocznicę uchwalenia Konstytucji trzeciego maja.
Przez kolejne grudnie, maje człowiek goni jak szalony, a za nami pozostaje sto okazji przegapionych. Ktoś wytyka nam co chwilę mróz czy w upał, w zimie, w lecie, szans niedostrzeżonych tyle. I ktoś rację ma, lecz przecież jeszcze w zielone gramy, jeszcze nie umieramy, jeszcze któregoś rana odbijemy się od ściany, jeszcze wiosenne deszcze obudzą ruń zieloną, jeszcze zimowe śmiecie na ogniskach wiosny spłoną, jeszcze w zielone gramy, jeszcze wzrok nam się pali, jeszcze się nam ukłonią ci, co palcem wygrażali. My możemy być w kłopocie, ale na rozpaczy dnie jeszcze nie, długo nie. Więc nie martwmy się, bo w końcu nie nam jednym się nie klei. Ważne, by choć raz w miesiącu mieć dyktando u nadziei, żeby w sercach kajeciku po literkach zanotować i powtarzać sobie cicho takie prościuteńkie słowa. Jeszcze w zielone gramy, jeszcze nie umieramy, jeszcze się spełnią nasze piękne dni, marzenia, plany. Tylko nie ulegajmy przedwczesnym niepokojom, bądźmy jak stare wróble, które stracha się nie boją. Jeszcze w zielone gramy, choć skroń wie jedna siwa, jeszcze sól będzie mądra, a oliwa sprawiedliwa. Różne drogi nas prowadzą, lecz ta, która w przepaść rwie, jeszcze nie, długo nie. Jeszcze w zielone gramy, chęć życia nam nie zbrzydła, jeszcze na strychu każdy klei połamane skrzydła i myśli sobie Ikar, co nieraz już w dół runął, jakby powiało zdrowo, to bym jeszcze raz pofrunął. Jeszcze w zielone gramy, choć życie nam doskwiera, gramy w nim swoje role na durszczycy bez suflera. W najróżniejszych sztukach Gramy, lecz w tej, co się skończy źle, jeszcze nie. Długo nie.
Dziękujemy za uwagę.